Czy zdarzyło Ci się kiedyś obudzić po imprezie z bólem głowy, suchością w ustach, brakiem energii i obietnicą, że już nigdy więcej nie będziesz pił? Tak, to kac. Niechciana pamiątka po wieczorze spędzonym z alkoholem. Wielu z nas szuka wtedy cudownego sposobu, by szybko wrócić do formy. Internet pełen jest porad: wypij mocną kawę, weź kolejnego drinka klin klinem, zjedz coś tłustego, to przejdzie. Ale które z tych rad faktycznie działają, a które to tylko mity? W tym filmie przedstawię Ci siedem skutecznych sposobów na kaca opartych na faktach, a nie na przesądach. Dowiesz się też, co absolutnie nie pomaga, a czasem wręcz pogarsza sytuację. Zostań ze mną do końca, bo sposób numer pięć może naprawdę Cię zaskoczyć. Czym jest kac? Zanim przejdziemy do metod, warto zrozumieć, czym właściwie jest kac. Kac to zespół nieprzyjemnych objawów pojawiających się kilka godzin po spożyciu alkoholu, najczęściej następnego dnia rano. Do najczęstszych objawów należą ból głowy, pragnienie i suchość w ustach, nudności, wymioty, zmęczenie, brak koncentracji, nadwrażliwość na światło i dźwięk, rozdrażnienie, obniżony nastrój, a czasem nawet lęk. Dlaczego tak się dzieje? Alkohol działa odwadniająco, wypłukuje elektrolity, zaburza pracę wątroby i mózgu, wpływa na poziom cukru we krwi, a także na sen. W dodatku w procesie metabolizmu powstaje aldehyd octowy, toksyczna substancja kilkukrotnie bardziej szkodliwa niż sam alkohol. To właśnie on odpowiada za wiele objawów kaca. Dlatego nie ma jednego magicznego lekarstwa. Kac to efekt złożonych procesów w organizmie i można go złagodzić tylko poprzez mądre podejście. Co nie działa? Najpopularniejsze mity. Mit pierwszy. Klin klinem, czyli alkohol na kaca. To chyba najczęściej powtarzana rada. Jeśli boli cię głowa po alkoholu, wypij jeszcze jedno piwo albo kieliszek. Prawda jest taka, że to tylko chwilowe złudzenie. Alkohol działa jak środek przeciwbólowy i lekko uspokajający, więc na moment możesz poczuć się lepiej, ale w rzeczywistości przedłużasz stan zatrucia organizmu. To tak jakby gasić pożar benzyną. Zamiast pomóc, dokładasz kolejną porcję toksyn, które wątroba będzie musiała zneutralizować. Efekt kac powróci i to ze zdwojoną siłą. Mit drugi. Mocna kawa postawi cię na nogi. Kawa może chwilowo poprawić koncentrację, ale kofeina dodatkowo odwadnia organizm i podrażnia żołądek. Jeśli już walczysz z pragnieniem i młodościami, kawa raczej zaszkodzi niż pomoże. Owszem, filiżanka kawy nie zaszkodzi osobie, która dobrze ją toleruje, ale na pewno nie jest cudownym lekiem na kaca. Mit trzeci. Tłuste jedzenie na kaca. Wielu ludzi uważa, że po imprezie trzeba zjeść coś tłustego, na przykład kebaba, pizzę czy jajecznicę na boczku. Problem w tym, że tłuszcz nie usuwa alkoholu z organizmu. Jedzenie tłuste przed piciem może spowolnić wchłanianie alkoholu, ale po fakcie niewiele pomoże. Co więcej, ciężkie tłuste potrawy mogą dodatkowo obciążyć wątrobę i żołądek, co spotęguje nudności i ból brzucha.
Siedem skutecznych sposobów na kaca. Pierwszy. Nawodnienie i elektrolity. Największym problemem po alkoholu jest odwodnienie, dlatego pierwszym i najważniejszym sposobem na kaca jest picie wody. Najlepiej pić ją małymi łykami, ale regularnie. Do tego świetnie sprawdzają się napoje izotoniczne lub elektrolity w tabletach, bo uzupełniają sód, potas, magnez i kalb, który alkohol wypłukuje. Domowym sposobem mogą być też soki owocowe, zwłaszcza sok pomarańczowy czy koktajl bananowy, które dostarczą witamin i naturalnych cukrów. Lekka i wartościowa dieta. Twój organizm potrzebuje paliwo, by się regenerować. Zamiast tłustych i ciężkich potraw, wybierz coś lekkiego, co dostarczy witamin, minerałów i łatwo przyswajalnej energii. Idealne będą banany, bogate w potasie i magnezie, miód, naturalna glukoza przyspiesza metabolizm alkoholu, zupy, zwłaszcza rosół albo krupnik, nawadniają, dostarczają elektrolitów i są łatwe do strawienia. Owoce, na przykład pomarańcze, kiwi, arbuz. Sen i odpoczynek. Kac to nie tylko zatrucie, ale i brak regeneracji. Alkohol zaburza cykl snu, dlatego nawet jeśli spałeś wiele godzin, nie czujesz się wypoczęty. Najlepszym lekarstwem jest po prostu sen. To wtedy organizm naprawia szkody, usuwa toksyny i odbudowuje siły. Jeśli możesz, przeznacz na to dzień wolny, zdrzemnij się w ciągu dnia i pozwól organizmowi spokojnie dojść do siebie. Witaminy i minerały. Po alkoholu organizm jest ubożony w witaminy z grupy B, witaminę C oraz minerały takie jak magnez i cynk. To właśnie one odpowiadają za prawidłową pracę układu nerwowego, mięśni i wątroby. Suplementacja może pomóc, ale świetnym źródłem będą też naturalne produkty. Witamina B, pełnoziarniste pieczywo, jajka, nabiał. Witamina C, cytrusy, kiwi, papryka. Magnez, banany, orzechy, kakao. Naturalne sposoby na nudności. Jednym z najbardziej dokuczliwych objawów kaca są mdłości. Tu sprawdzają się naturalne środki, na przykład napar z imbiru, działa przeciwwymiotnie i łagodzi żołądek. Mięta wspiera trawienie, rumianek działa uspokajająco na układ trawienny. Unikaj te zamiast leków przeciwbólowych typu ibuprofen czy aspirynę na pusty żołądek, mogą dodatkowo podrażnić błonę śluzową żołądka. Ruch i świeże powietrze. Chociaż może to brzmieć jak tortura, lekka aktywność fizyczna, na przykład spacer na świeżym powietrzu, może zdziałać cuda. Dotlenisz organizm, przyspieszysz krążenie, a tym samym metabolizm alkoholu i aldehydu octowego. Nie chodzi o intensywny trening, ale o dwadzieścia trzydzieści minut spokojnego ruchu, który poprawi samopoczucie. Siódmy sposób. Profilaktyka. Pij mądrze. Najlepszy sposób na kaca to zapobieganie mu. Kilka prostych zasad może sprawić, że kolejny dzień po imprezie nie będzie koszmarem. Nie pij na pusty żołądek, pij powoli i rób przerwy, popijaj alkohol wodą, wybieraj jaśniejsze alkohole, ciemne zawierają więcej związków pogarszających kaca, nie mieszaj wielu różnych trunków, a przede wszystkim znaj umiar.
Podsumowanie. Kac nie jest chorobą, ale sygnałem, że organizm potrzebuje regeneracji. Nie istnieje jedna magiczna tabletka czy napój, który natychmiast go usunie. Najważniejsze są nawodnienie, elektrolity, lekka dieta, sen i cierpliwość. Do tego wsparcie witamin, minerałów i lekkiego ruchu. Pamiętaj, najlepszy sposób na kaca to mądre i mirujące picie alkoholu. A ty, jakie masz swoje sposoby na kaca? Podziel się w komentarzu, może twoja metoda też się sprawdzi i pomoże innym widzom.